Cześć moi drodzy, cześć moi mili, witam Was serdecznie na kanale WavePC w nowym 2026 roku. Musiałem sobie przypomnieć, bo się jeszcze nie przyzwyczaiłem do tego. I zamiast jakąś nowością, to zapraszam Was dzisiaj na test starocia Huawei GT4 żony po roku użytkowania. Jak wygląda, czy nadal jest w pełni funkcjonalny, tego dowiecie się w tym filmie. Zapraszam. Huawei GT4, zarówno w mniejszych wersjach dedykowanych raczej dla płci pięknej i tak samo wersje większe z większymi kopertami miały miejsce swoją premierę, jak mnie Google nie myli, we wrześniu 2023. Teraz szybka kalkulacja, rok czasu, no trochę data się nie zgadza. Nie zgadza się z bardzo prostej przyczyny. Nie kupiłem go żonie na premierę, a praktycznie 2 lata po. Odpowiedź również jest dosyć prosta. Dlaczego? Kasa. Ja uważam, że zarówno GT5, który mam na ręce, GT6, które są obecnie dostępne, czy wcześniejsze właśnie GT4 nie są warte tych pieniędzy, za które producent, czy które woła producent w dniu premiery. Po roku, kiedy one są 300-400 zł tańsze, to już jest dużo ciekawszy kąsek, natomiast po 2 latach, kiedy one już kosztują dobre 500 zł mniej niż w dniu premiery, to wtedy dopiero są opłacalne do zakupu. Dlaczego? No taki zegarek, czy taki zegarek, to co mam na ręce GT5, GT4, to tak naprawdę funkcjonalność opaski Fit, ale obudowanej w właśnie kopertę zegarka. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to tutaj ostatnie oprogramowanie, jakie jest aktualnie dostępne, to wersja Harmony OS 5.0. Ja na GT5 mam Harmony OS 5.1. Nowsze zegarki mają wersję Harmony OS 6.0. Jaki z tego wniosek? Po co w ogóle to mówię? Ano przyczyna jest prosta. Po pierwsze, zmiany sprzętowe są wręcz kosmetyczne, a różnice funkcjonalności, na przykład w przypadku GT6 lepsze śledzenie treningów rowerowych, wynikają nie na przykład z ułożenia czujników czy większej funkcjonalności samego urządzenia, ale właśnie oprogramowania. Gdyby te zegarki dostały Harmony OS 6.0 i aktualizację aplikacji, no to też by były w pełni funkcjonalne, tak samo jak GT6, czyli to już jest produkt martwy, nie dostał aktualizacji nawet do Harmony OS 5.1 jak GT5 i GT5 też jest w zasadzie produktem martwym, bo nie dostał aktualizacji do Harmony OS 6.0. Czy te aktualizacje będą? Szczerze wątpię.
No, mógłbym się nawet założyć, że raczej producent po prostu już porzucił te urządzenia. Co nie zmienia jednak faktu, że nadal są to zegarki w pełni funkcjonalne. GT4 żony nie straciła wodoszczelności, aczkolwiek również tutaj chciałbym dość wyraźnie zaznaczyć, że zegarek z wodą ma kontakt tylko epizodyczny i przypadkowy, ponieważ fabrycznie jest on wyposażony w pasek skórzany, w tym przypadku biały, koperta i sprzączka są takie pozłacane, no to nie jest zbyt dobre połączenie materiału i wody. On bardzo szybko by się rozwalił totalnie, no jak to zresztą każdy inny pasek skórzany. No i właśnie, jeżeli chodzi teraz o ząb czasu na tej części zewnętrznej. Na kopercie muszę przyznać, że jest bardzo mało rys. Żona jako szczególnie go nie oszczędza, ale też nie biega po skałach, tak, w węglu nie grzebie, żeby go porysować czy coś. Widać zwłaszcza koło przycisku jakieś niewielkie rysy, ale co ciekawe, sam lakier, to pozłacanie takie, pozłacanie pewnie ze złotem to nie ma raczej nic wspólnego, tylko kolor chodzi oczywiście. Nie widać tutaj zużycia tak naprawdę. Po roku ten zegarek wygląda niemal jak nowy. Oczywiście jakieś tam drobne gdzieś tam niuanse można ich dopatrzyć, ale przy takim normalnym użytkowaniu absolutnie nie. Przycisk jak i koronka chodzą jak najbardziej ok. Co do ekranu, on od początku był zabezpieczony szkłem hartowanym, to szkło hartowane nadal na tym zegarku jest i to na szkle hartowanym kilka drobnych rys raczej na krawędzi widać, ale nie na samym ekranie. Sam ekran nadal jest w stanie idealnym. Ten właściwy również nie został w tym czasie uszkodzony, dotyk działa nadal prawidłowo. Najwięcej uwag mam oczywiście do oryginalnego paska, który, jak już zresztą widzicie, wymagał w mojej i żony ocenie wymiany. Paski skórzane, choć bardzo piękne, fajnie się je nosi, to niestety, ale dość szybko się po prostu zużywają. Nieważne jaki by to pasek nie był i na tym również to zużycie jest widoczne. Widać je zwłaszcza tutaj na rogach, gdzie najwięcej tego materiału jest wytarte. Od duszenia oczywiście od sprzączki, widać gdzie jest używany, no i oczywiście zabrudzenia zarówno na nitce, jak i samej powierzchni paska, których już nie jesteśmy w stanie usunąć. Być może specjalista byłby w stanie ten pasek uratować, ale podejrzewam, że gra jest jednak nie warta świeczki. Zaleta to jest zwykła, standardowa szerokość 18 mm w przypadku właśnie tej wersji mniejszej koperty, więc nie ma problemu, żeby na Amazonie czy tam innym portalu dokupić sobie taki zamiennik. Ten kosztował mnie chyba 28 albo 38 zł i też jest podbity, że jest to naturalna skóra, ręcznie wykonane. Myślę, że ze spokojem ten rok również podziała. Co do funkcjonalności, o oprogramowaniu trochę powiedziałem, że nie jest Aktualizowanej, raczej już nie będzie, ale co z funkcjami? Funkcje są dokładnie takie same, jak były na dniu premiery czy w dniu premiery, więc mamy przede wszystkim ograniczenia. Ograniczenia, jeżeli chodzi o płatności zbliżeniowe, te w zasadzie nie działają, jest to tylko i wyłącznie proteza, która pobiera nam niewielką, ale jednak prowizję. W związku z tym już jedna rzecz odpada. Jeżeli chodzi o mapy, to podobnie jak w GT5, również tutaj dostęp do map offline praktycznie nie istnieje. Wyskakuje na telefonie, akurat żona ma Samsunga, komunikat, że dane mapy Petal nie są po prostu wspierane dla danej wersji Androida i koniec. Mapy się natomiast wyświetlają, ale w trakcie aktywnego treningu. Wtedy bardzo ładnie tą mapę widać. Moim zdaniem jest to tylko i wyłącznie problem software'owy, którego producent nie zamierza rozwiązywać. Nie mam również żadnych uwag co do zwolnienia działania. Tutaj wszystko działa nadal bardzo płynnie i szczerze mówiąc ja nie widzę różnicy między GT4 a GT5. Bateria również jest bardzo istotnym czynnikiem i tutaj również nie widzę żadnej różnicy między tym, co było w dniu premiery, a co jest obecnie. Mało tego, GT chyba w zasadzie cała seria na tyle dobrze trzyma na baterii, że żona nawet pokusiła się ostatnio o włączenie Always On Display i tak korzysta z tego zegarka, bo ten czas pracy na baterii jest na tyle satysfakcjonujący, że nie przeszkadza to w codziennym użytkowaniu zegarka. Ładowanie tu też się po roku nic nie zmieniło, nadal jest stosunkowo wolne, ponieważ jest to ładowanie indukcyjne, natomiast akurat żona w taki sposób korzysta z zegarka, że ona dość często go sobie gdzieś tam odkłada i przy okazji może go doładować, więc ta bateria również jest eksploatowana, powiedziałbym, w takim idealnym przedziale naładowania między 20 a bardzo często 80%. Czasami doładowuję go do pełna, ale również nie zawsze. Aplikacja na komputer to jest dokładnie ta sama aplikacja, której ja używam z GT5 i która, pewnie się nie pomylę, jest również do GT6. Ta jest w miarę często aktualizowana. Pełna funkcjonalność, natomiast nadal nie przyzwyczaiłem się do jej przejrzystości inaczej, sporo reklam płatnego abonamentu, moim zdaniem zupełnie niepotrzebnie i nadal w przypadku chęci zmiany niektórych funkcji, których codziennie się nie używa, muszę wspomagać się wyszukiwaniem po prostu w Google, gdzie daną funkcję zmienić, bo trudno Huawei tutaj o intuicyjność posądzać. Moi drodzy, żeby już tak sztucznie nie przedłużać, podsumowując, uważam Huawei GT4 za bardzo dobry zakup, żona również tak twierdzi. Jest to zegarek, który jest warty swojej ceny na chwilę obecną, który nadal ma pełną funkcjonalność, chociaż nie jest już aktualizowany, w sensie pełną funkcjonalność bez tych funkcji, które od początku nie działały, tak żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli. Myślę, że ze spokojem kupiłbym go drugi raz i jeżeli ktoś teraz zastanawia się nad jego zakupem, bo on nadal gdzieś tam czasami w sklepach jest dostępny w bardzo dobrych cenach, to myślę, że mogę polecić, bo pod względem płynności działania nie ma mu czego zarzucić i raczej już gorzej nie będzie. Bateria przez rok cały czas trzyma po prostu fenomenalnie. Ekran nie ma absolutnie czym się wstydzić, nawet w stosunku do nowych urządzeń. Te zmiany oczywiście gdzieś tam są, ale kosmetyczne. Próby czasu nie wytrzymał pasek, co było do przewidzenia, natomiast nie dlatego, że on się uszkodził, tylko po prostu kwestie wizualne zadecydowały o tym, że go wymieniliśmy. A ode mnie to jest na tyle. Wkrótce spodziewajcie się również takiej recenzji po roku GT5, którego ja używam. Ja troszeczkę inaczej eksploatuję jednak ten zegarek od żony. Więcej zdecydowanie go moczę, basen, prysznic, również więcej trenuję, więc i tutaj ma większą styczność z potem i ja zdecydowanie swoich urządzeń, zwykłych zegarków zresztą też nie oszczędzam w ogóle, więc często gdzieś tam przyłożę, a od jakiegoś czasu nie mam również szkła ochronnego, więc też będziecie mogli zobaczyć, jak po roku wygląda ten ekran. A to jest, przypomnę, również w GT4 zwykłe szkiełko mineralne. Niestety, mimo dość wysokiej ceny samego urządzenia w dniu premiery bardzo wysokiej. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tego urządzenia, dajcie śmiało znać w komentarzu. Wiecie doskonale, że ja w miarę możliwości odpowiadam, zwłaszcza, zwłaszcza krótko po premierze danego filmu. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej, trzymajcie się. A jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie oczywiście zaglądać do opisu i przyklejonego komentarza, gdzie znajdziecie przydatne linki, również linki do partnera kanału, do sklepu Komputronik, do również aktualnej oferty zegarków Huawei. Ode mnie na tyle jeszcze raz. Cześć.